Witam w recenzji zestawu 75261 Clone Scout Walker 20th Anniversary Edition. Jest to at-rt Legowe Star Wars, Lego Star Wars, tak? at-rt wydane na dwudziestolecie, żeby oddawać jakby klimat starego at-rt wydanego bodajże w 2005. Więc jak widzicie, ma całe to srebrne opakowanie, całe pudełko jest bardzo ładne. I bardzo fajnie, fajnie wygląda, o wiele lepiej jakby niż na dziesięciolecie, które jeszcze pamiętam. Mamy w samym zestawie mamy 4 minifigurki, 3 figurki zwykłe, tak, czyli mamy Wookiee Warriora, tak, Kashyyyk Troopera i Battle Droida, plus dodatkowo jako figurkę na dwudziestolecie mamy Dartha Vadera starego. Ale o figurkach powiem później. Tak się prezentuje tył pudełka. Mamy tutaj informacje o figurkach. Tutaj są informacje o starym zestawie, które jeszcze przybliżę później. Ale zestaw kosztuje 129 zł dzisiaj na naszym rynku. Został wydany latem w maju bodajże, bo May the 4th, dlatego pewnie po prostu święto Star Wars wypada, znaczy święto, wiadomo. W maju został wydany, kosztuje 129 zł i posiada 249 elementów, czyli jest ok, jak na ten standard cenowy. No, jeżeli ktoś pamięta ten zestaw, to było o wiele gorzej. Więc powiedzmy, że jest ok. No, a teraz zapraszam do recenzji. Tak się prezentuje sam zestaw po złożeniu. I jak zwykle zacznijmy od figurek. A zaczniemy od rodzynka w tym zestawie, jakim jest Darth Vader. Jest to, jak mówiłem, figurka z dwudziestolecie LEGO Star Wars, tak? Jest ona dodawana do każdego zestawu z tej fali. Ma on na wyposażenie czerwony miecz świetlny, zwykły, bez żadnych wodotrysków. Posiada on również pelerynę. Nie tą nową, lecz też nie tą starą. Jest wzorowana na tą starą, ale jest trochę lepsza. Jest też chropowata. Z tyłu, chwilę, zdejmę hełm. Z tyłu ma standardowy nadruk, tak? Standardowy nadruk na dwudziestolecie LEGO Star Wars. Wielu ludzi go nie lubi, choć jestem zdania, że jest przydatny, tak? Ponieważ jakby LEGO to zrobiło, żeby podtrzymać wartość starych figurek między innymi, plus żeby nie wydawać po prostu figurek sprzed 20 lat na nowo. Jest to jakiś styl, tak? Dobrze, że to chociaż jest z tyłu, z perspektywy zabawy, tak? Jest to dosyć średnie, ale z perspektywy kolekcjonerskiej moim zdaniem jest to fajne. Dostajemy jeszcze jedną rzecz z tym związaną. Dostajemy stary mold hełmu Vadera, to jest bardzo przydatne, ponieważ nowego nie znoszę. I dostajemy najstarszą ekspresję Vadera, jaka w ogóle była. I tak wyglądał Vader Chyba kiedy pojawił się po raz pierwszy, tak po raz pierwszy wyglądała jego twarz. No. Więc to jest Vader. I teraz przejdźmy do reszty figurek. No i mamy Scout Troopera. Jest on jeden w tym zestawie. Jest taki sam jak poprzedni, tak nie różni się niczym. Jest to stary mold hełmu, stare nadruki. Wszystko w nim jest reużyte, można tak powiedzieć, zwłaszcza ta twarz, ona była najczęściej używana. Z tyłu nic nie ma. Mamy standardowe, bardzo ładne nadruki, tak no nie mogę powiedzieć nic złego o tej figurce, jest bardzo ładna i dobrze, że nie ma i że nie odtwarzają cały czas w innych wersjach tej figurki, jak pewnych szturmowców, bo można fajnie, bo na razie mam ich dosyć mało i nie narzekam na ich nadmiar i cieszę się, że mamy taką figurkę znowu. Więc przejdźmy dalej do Wookiee Warriora. Zaczynając od nowych elementów nadruków. To jest stare bodajże i to nie wiem. To możliwe, że jest nowy nadruk. Na wyposażenie w każdym razie dostaję tą pukawkę wzorowaną z Lego Pirates. Bardzo fajnie mieć w końcu zwykłego Wookiego, a nie Chewbaccę albo tego ich wodza, bo mam więcej Chewbacc niż zwykłych Wookich, więc jest to jakaś wada. Ale sama figurka moim zdaniem jest dobra, spełnia swoją rolę. I przejdźmy do ostatniej figurki, jaką jest Battle Droid, którego mi strasznie prześwietla. O. Jest to standardowy Battle Droid, jeden w zestawie. Nie mam o nim nic do powiedzenia. Każdy, kto kiedykolwiek miał z nim styczność, wie, jak wygląda, wie, jaką ma artykulację, co wszystko o nim wie. Więc dobrze, że go mamy. Tak, kolejny droid. Ja nie marudzę na ich nadmiar, mam ich trochę, ale nadal lubię je dostawać, powiększać sobie ich armię. I przejdźmy do konstrukcji. Zaczniemy od podstawki na dwudziestolecie. Mam tutaj Vadera na niej. No, prosty dodatek, ale efektywny. Wygląda przyzwoicie. Mamy fajny nadruk na dwudziestolecie z podpisem figurki, która na nim powinna stać, tak? Mamy ten element, który jest możliwy do doczepienia. Instrukcja nie opisuje dokładnie, czy mamy go wczepić, ale ja wczepiam, bo nie lubię mieć walających się po bokach elementów. Cel jest taki, żeby połączyć jakby wszystkie figurki i zebrać sobie całą kolekcję. Fajny dodatek, tyle mogę powiedzieć. I przejdźmy do kolejnej części zestawu. Jaką jest barykada i Boże, jak miło dostać jakiś kawałek terenu, choć jakikolwiek. Bardzo lubię tą barykadę, jest prosta. To są tak naprawdę te fajne czarne elementy połączone tylko i wyłącznie nawiasami, ale zawiasami. Ale bardzo fajnie to mieć w końcu, coś takiego.
Mamy tą broń, też ten blaster przyczepiony też z tą tarczą, co jest bardzo fajne. Można ustawić za nim figurkę. Bardzo fajnie to się prezentuje. Jest małe, proste, ale bardzo efektywne i cieszę się, że coś takiego dostaliśmy. I przejdźmy teraz do tych złych. I to jest bodajże Spider Dwarf Droid. Tak. Nie jest to ich pierwsza adoracja tego droida, ani pewnie ostatnia, ale na pewno nie jest najlepsza. Ale to tak naprawdę jest, z tego co wiem, remake od nowa w wersji z tam 2014-15, gdzie dostaliśmy takiego samego. Problem z nim mam taki, że używa stud shootera jako działka, jakby funkcja zabawowa jest, no jak zwykle, funkcją zabawową, ale wizualnie prezentuje się to po prostu źle. <laughs> Nie znoszę tego wyglądu, wygląda dla mnie jak smutny słonik. Choć artykulacja w działku jest dobra. Lego też stworzyło poprzednia wersja tego droida, która się różniła od tego, ostatnia, była w tym dużym pająku droidzie, tak? I różnicą jedyną było to, że po prostu miał inne działko, tak? Zrobione z Axla, które wygląda o wiele lepiej. Niestety nie mam go teraz pod ręką, żeby wam go pokazać. I antenką się różnił. Ale konstrukcja dla Dwarf Droida standardowa. Ma pod spodem ten przezroczysty element, żeby stać. Można go postawić jak się chce i się nie wywali. Jest to dosyć fajny dodatek. No, konstrukcja prosta, ale i stara. Ale mamy to. I przejdźmy dalej. Do samego at-rt. at-rt przez LEGO zostało tworzone kilkukrotnie. 3 razy jako pojedynczy zestaw i 2 razy w dodatku do Clone Turbotanka. I przy okazji, przyspieszę jakby moment, w którym zajrzymy do instrukcji. Tak się prezentuje instrukcja, bo on chce o tym wspomnieć. Mam tutaj informację o tym, że Lego Star Wars zaczęło się już 20 lat temu i obchodzimy 20. rocznicę. Jest pokazany oryginalny zestaw, który jest mniejszy od tego. Dosyć mocno. Posiada 108 części tylko. O, czyli jeden zestaw nie posiada 249, a 250. No. Popełniam błędy. Brickset popełnia błędy. No i mam spis figurek i zestawów. Ja nie będę mówił, które będę kupował, bo nie jestem pewien, czy jeszcze jakikolwiek dostanę. Mamy sceny z filmu, na którym jest wzorowany zestaw.
I konstrukcja. Chciałem powiedzieć bardziej o tej przedniej części instrukcji, bo ona jest tutaj najciekawsza. I reklama figurki zestawów. Ale wchodząc już do samego at-rt. Zacznijmy od artykulacji, która jest żałosna, ale no powiedzmy mamy trzy punkty. Raz, dwa, trzy. Na zawiasach. Możemy tak wyprostować nogę. Ale na dobrą sprawę to jest maksymalne zdjęcie. Nie da się jej dalej zdjąć. Właściwie to cztery punkty artykulacji w nodze, bo jeszcze tutaj ten palec powiedzmy. To coś. I to jest poza at-rt, w której jest standardowo. Można go ustawić jakoś w czymś, co wygląda jak chodzenie. Powiedzmy... O, stoi, ale jest bardzo delikatny i łatwo go przewrócić, jak widać. Nie jest to wybitna konstrukcja, tak bardzo, bardzo jest podobny do tego z drugiego, z Legionu 501 bodajże. Kolorystycznie się wiele bardziej różni. Posiada stud shooter tutaj. Działo się obraca. Nie mamy nic tutaj. To lubi odpadać. Te elementy są przymocowane niby na dwa study, ale macie kamery. Nic się nie chce zrobić, kiedy się chce to zrobić. Problem jest taki, że jakby ten stud jest trochę płytszy od tej strony przez konstrukcję elementu. No i element czasem lubi odpadać. Mam w każdym razie ładne detale. Fotel dla klona. Można go tu posadzić. Niestety nie ma co zrobić z jego bronią, co jest... Mogę ją złapać? Z jego bronią można ją teoretycznie, Boże, wsadzić tutaj na przykład, ale nie wygląda to za dobrze. Mogli moim zdaniem umieścić coś tutaj, w tym przedziale, bo nie widzę czemu nie. Jeszcze jednym miejscem w sumie, które widzę, ale nie jest jakby do tego przeznaczone, jest tutaj. Trzeba to odchylić i powinno wejść. Da się, da się. Choć nie jest to stricte przeznaczone, ale no, powiedzmy, że to jest Lego. Dostajemy dwie naklejki w tym zestawie, co jest dosyć dobrą wiadomością, bo że jest ich tak mało w tak małym zestawie. Tutaj i tutaj. Robią detale. Mogłyby być to nadruki, ale nie marudzę. Jest dosyć mało naklejek w tym zestawie, więc powiedzmy, że jest ok. Mamy standardowe antenki. Konstrukcja jest przyjemna, prosta. Dużo, dużo brików różnych wykorzystuje. Konstrukcja jest stabilna, tak nie niszczy się nogi, tylko są najdelikatniejszym punktem, powiedzmy. Przez te zawiasy, które jakby dają takie poczucie chybotliwości trochę, te klikające zawiasy. I pozwolę sobie porównać to at-rt do dwóch innych, które posiadam. Do at-rt z 2015, delikatnie przerobionego z Clone Turbo Tanka i do at-rt mojego moca, o którym filmik możecie zobaczyć na moim kanale, który jest najbliżej skali, bo o czym nie wspomniałem, ten jest o wiele za duży względem tego, co było w filmach. Ten jest w miarę ok, ten jest nieco za mały. I to jest problem z tymi at-rt legowymi, które dostawały pojedyncze sety, że po prostu są duże, bardzo duże. Jak na to, czym powinny być. Bo rozmiarowo zbliżają się dosyć blisko AT-ST niebezpiecznie, ale prezentują się dobrze, więc ja nie marudzę. I to jest at-rt, więc przejdźmy do podsumowania. Więc podsumowując, at-rt jest fajnym zestawem za swoją cenę, tak? Dostajemy 250 elementów i bardzo dużo różnych segmentów, które zostały. Tak, mamy barykadę jakąś, mamy tego droida, mamy at-rt samo i dużo jest jakby rzeczy w tym zestawie, jak na jego małą wielkość. Bardzo ładnie, bardzo fajnie się prezentuje. Cena jest odpowiednia do elementów, choć najlepiej moim zdaniem tak preferencyjną ceną, za którą można go dostać już teraz i najlepiej chyba ją dostać to 100 zł, nie to 130, ale wiadomo. Ja polecam zestaw, mi się bardzo podoba. Jak i duża część tych zestawów z 20-lecia Star Wars, LEGO Star Wars, bo samo Star Wars jest o wiele starsze. Ja was żegnam, zapraszam do wyczekiwania kolejnych recenzji. Cześć!